Ostatnio przyszedł do mnie taki kardigan z Le Colette i tak leżał sobie w szafie i stwierdziłam, że dzisiaj go założę i naprawdę jest boski, zobaczcie. On w ogóle sięga za kostki. Jest taki długi, elegancki, możemy sobie go przewiązać, możemy nie wiązać. Był też w kolorze szarym, czarnym, ja akurat um, chciałam taki beżowy, no piękny. Wrzucę Wam tutaj link do niego, bo on jest bardzo fajny też jakościowo. I jakościowo, i wizualnie <laughs> fajny. Także polecam naprawdę.
Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj chcę Wam pokazać metamorfozę naszego domu, ponieważ zainstalowałem dodatkowe oświetlenie L E D-owe marki Philips Hue. No i zrobiło to wielką różnicę. Całość w montażu jest naprawdę bardzo prosta, a inteligentne sterowanie pozwala nam dobrać oświetlenie w zależności do sytuacji. Ciepłe, zimne, przyciemnione, bardziej klimatyczne, dosłownie jak tylko wolimy, jak się czujemy i jaki chcemy stworzyć nastrój na przykład w pokoju czy, czy w całym domu.